Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Kod P1107 to specyficzny dla producenta kod układu napędowego odnoszący się do pomiaru paliwa i powietrza. W tym przypadku oznacza on, że moduł sterujący silnika, ECM, wykrył sygnał niskiego napięcia z czujnika ciśnienia barometrycznego. Kody związane z P1107 obejmują, co oznacza kod P1107. Kod P1107 zostanie zapisany, gdy ECM odbierze sygnał niskiego napięcia z czujnika ciśnienia barometrycznego, BARO, który jest wbudowany w ECM i służy do monitorowania ciśnienia atmosferycznego. Producenci mogą mieć różne szczegóły diagnostyki slash naprawy i informacje w zależności od marki i modelu. Niektórzy producenci samochodów, którzy mają specyficzny dla producenta kod P1107, to Acura, Audi, Buick, Chevrolet, Chrysler, Dodge, Ford, GMC, Honda, Hyundai, Isuzu, Jaguar, Jeep, Kia, Lincoln, Mercury, Subaru, Suzuki i Volkswagen. Co powoduje kod P1107? Szereg problemów może powodować kod P1107, w tym uszkodzony lub wadliwy czujnik ciśnienia barometrycznego, BARO, uszkodzony lub wadliwy czujnik ciśnienia bezwzględnego w kolektorze dolotowym, MAP, uszkodzone, skorodowane, luźne lub zwarte przewody elektryczne i związane z nimi złącza, nieprawidłowe oprogramowanie zainstalowane w ECM, uszkodzony lub wadliwy moduł ECM. Jakie są objawy kodu P1107? Objawy kodu P1107 mogą obejmować: może zapalić się kontrolka silnika lub kontrolka ostrzegawcza, pojazd może pracować na biegu jałowym. Silnik może się wahać, zmniejszona oszczędność paliwa. W jaki sposób mechanik diagnozuje P1107? Mechanik może użyć kilku metod do zdiagnozowania kodu usterki P1107, w tym użycie skanera Opti do sprawdzenia zapisanego kodu usterki P1107, sprawdzić wzrokowo okablowanie elektryczne i powiązane złącza pod kątem uszkodzeń lub korozji. Sprawdzić, czy w obwodach systemu MAF/bit na sekundę nie występują usterki. Sprawdź, czy do silnika nie dostaje się niezmierzone powietrze. Sprawdź, czy przepływ powietrza do silnika jest wystarczający. Sprawdź, czy filtr powietrza nie jest zablokowany. Sprawdź, czy rura wlotu powietrza nie jest uszkodzona lub wadliwa. Sprawdź, czy nie jest zablokowany katalizator. Sprawdź, czy nie ma wycieków podciśnienia. Sprawdź zasilanie i uziemienie czujników ciśnienia atmosferycznego i ciśnienia powietrza w kolektorze. Sprawdź czujniki pod kątem prawidłowego działania, herc, zgodnie z zaleceniami producenta. Jak poważny jest kod P1107? Ponieważ jest mało prawdopodobne, aby usterki zawierające kod P1107 miały wpływ na bezpieczną eksploatację pojazdu, kod ten nie jest uważany za potencjalnie niebezpieczny. W przypadku pojawienia się tego kodu zaleca się jak najszybsze oddanie pojazdu do lokalnego centrum serwisowego lub mechanika w celu naprawy i diagnostyki. Jakie naprawy mogą naprawić kod P1107? Kod usterki P1107 można naprawić na kilka sposobów. Naprawę uszkodzonego lub skorodowanego okablowania i powiązanych złączy elektrycznych, wymiana zatkanych lub wadliwych filtrów, naprawa uszkodzonego lub wadliwego węża wlotu powietrza, naprawa nieszczelności podciśnienia lub wymiana węży ssących, wymienić uszkodzony lub wadliwy czujnik ciśnienia bezwzględnego w kolektorze, wymiana uszkodzonego lub wadliwego czujnika ciśnienia barometrycznego, wymienić i przeprogramować uszkodzony lub wadliwy moduł ECM. Wyczyść wszystkie kody, przetestuj pojazd i ponów test, aby sprawdzić, czy jakiekolwiek kody pojawią się ponownie. Dodatkowe informacje na temat kodu P1107. Zawsze zaleca się diagnozowanie kodów usterek w kolejności, w jakiej są zapisywane. Kody masowego przepływu powietrza, ciśnienia powietrza w kolektorze lub przerw zapłonu silnika, jeśli występują, muszą zostać zdiagnozowane i naprawione przed zdiagnozowaniem i naprawą kodu usterki P1107.